Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Zapraszam Was na wspólną koronkę, tu mieścicie Bożego. Będzie mi bardzo miło, jeśli dołączycie do wspólnej modlitwy. Boże, w drodze świętej jedyny, płakam Cię i proszę przedstawieństwo niepokalanej pokroci z Maryi, wszystkich aniołów i świętych, o łaskę zjednoczeni na modlitwie, tak aby mój umysł był zjednoczony z Twoim umysłem, moje serce było zjednoczone z Twoim sercem, a moje wszelkie pragnienie i zamiary pochodziły tylko od Ciebie. Odtalał Pani ode mnie wszelkie rozproszenie i nieuwagę, wszystko to, co się Tobie nie podoba, tak aby moja modlitwa była miła i Tobie przyjemna. Sprawa bym mógł doświadczyć głębi Twojej miłości. Slej na mój umysł. Nieprzeniknioną mądrość i wszystkie możliwe łaski, którym chcesz mi obdarować w czasie tej modlitwy. Amen. Dzisiejszą koronkę to mieście poszeko pragnę ofiarować to skarce, poszeko za każdą pomoc z całego serca bardzo dziękuję. Amen. O krwi i woto, która wytrysłaś wówczas, serce słodszego, serce słowego, jako strój, miesicie dla nas. Ufam topie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię twoje, Przejdź królestwo twoje, bądź wola twoje, Jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego, powszedniego, daj nam dzisiaj, i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, I nie dopuść, abyśmy ulecli pokusie, ale nas spaw od słego Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionyś ty między niewiastami i błogosławiony owoc szwale Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módź się nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzą w Boga, Ojca Wszechmocącego, Stworzyciela Nieba i Ziemi i w Jezusa Chrystusa, Syna jako jedynego, Pana naszego, który się począł z Tuła Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęcząc pod bockim piłatem, ukrzyżowany, umarł i pokrzepian. Stąpił to piekieł, trzeciego dnia z martwych stał, wstąpił na nie piosę, siedzi po prawicy Boga, Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić, żywych i umarłych. Wieszam w Tuła Świętego, Święty Kościół powszechne, Świętych Obcowanie, Grzechów otłuszczenie, Ciała w stanie. żywo odwieczny. Amen. Ojcze, przedwieczne, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego syna Twojego, a Pana naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za grzechy nasze i świata całego. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i świata całego. Dla Jego pole z tej męki. Mimiło się cię dla nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię dla nas i świata całego, klajeko polestej męki. Mimiło się cię nas i świata całego, Klajko polestej męki. Mimiło się cię dla nas i świata całego, dla jego męki miło sieciet dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, miimo sieci dla nas i świata całego, klejko polskiej męki, miimo sieci dla nas i świata całego, klejko polestej męki, miimo sieci dla nas i świata całego. Ojcze przedwieczne, ofiaruj ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmniejszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrzechy nasze i świata całego. Klejko Jego polestej męki, mimi się dla nas, i świata całego. Jego polestej męki, się siecile nas i świata całego. Klejko Jego polestej męki, się siecitle nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimi się dla nas. I świata całego. I świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas, i świata całego. Klajek polestej męki, mimo się cicle nas i świata całego. Klajko polystej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo się ci nas i świata całego. Dla Jego Męki Miej dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuje Ci ciało i krew, duszę i pustwo najmilszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego Polesnej Męki Miej dla nas i świata całego. Dla Jego Męki Mimiósiecię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiósiecię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiósiecię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiósiecię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mimiósiecię dla nas i świata całego, klejko polestej męki. Mi miło dla nas i świata całego dla jego polesnej męki miej miło dla nas i świata całego dla Jego polestej męki mi miło dla nas i świata całego dla Jego męki mimiło cię dla nas i świata całego ojcze przetwieczne Ci ciało i krew duszę i pustwo najmieszego syna twojego a pana naszego. Jezusa Chrystusa, na przepłakanie, sakrochy nasze i świata całego. Klajko polestej męki, mimi siecie dla nas i świata całego. Kla jako polestej męki, mimi sieci dla nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecile nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimo siecile nas i świata całego. Klajko poreststej męki, mimią się citle nas i świata całego Klajko porstej męki, mimią się citle nas i świata całego Klajeko porstej męki, mimią się citle nas i świata całego Klajko poreststej męki, mimiją się citle nas i świata całego Klajko porstej męki mimiją się citle nas i świata całego. Dla Jego Polestej Męki Miej sieci dla nas i świata całego. Ojcze Przedwieczne, oferuję Ci ciało i krew, duszę i pustwo, najmieszego Syna Twojego, a Pana Naszego, Jezusa Chrystusa, na przepłakanie za nasz nasze i świata całego. Dla Jego polestej Męki miło sieci dla nas i świata całego. Dla Jego polestej Męki Mimiło się ci nas i świata całego. Klajek polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajek o polestej męki, mimiło się ci nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajko polestej męki, mimiło się nas i świata całego. Klajko polestej męki. Mimiuje się cię dla nas i świata całego, męki. dla jego męki. Mimiuje się nas i świata całego, męki. dla jego męki. Mimiuje się nas i świata całego, dla jego męki. mimiło się dla nas i świata całego. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmij się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmij się nad nami i nad całym światem. Jest ufam Tobie. Pomnij o najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, co się do Ciebie ucieka. Twojej pomocy przesywa, Ciebie o przyczynę uproś. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Pana nad Panami. I Matko, biegnę do Ciebie, przychodzą przed topą jako krzyżnik płaczący stoją. O Matko Słowa, raż nie kardzisz słowami moimi, ale usłyszaj łaskawie i wysłuchaj. Amen. Matko posze tą modlitwę składam w Twoim niepokalnym sercu ponieważ Ty wiesz najlepiej, gdzie i komu w danej chwili ona jest najbardziej potrzebna. W dniu dzisiejszym łączę moje cierpienie i mój krzyż i cierpienie i krzyż ludzi, którzy nie ofiarują ich poku. Z Twoją krzyżem, Panie Jezu, przez niepokalną mamę Twoją i proszę Cię, Panie Jezu, przez bolesną męką Twoją i krew, którą wolałeś za nas, sam nie na krzyżu, przez Najświętszą, a konią Twoją przez miłosierdzie Boże daj łaskę sprawienia duszą, dziś, w tej chwili umierającym, aby nie poszły na wieczne potępienie. Amen. Wszechmokący wieczny posze osłoń nas przed oczami swych duchów. Chcę posłużyć się chramieńskimi, aby one sobie i odcięły możliwość wpływu działania demonów, szatana, słego ducha, wszelkiej maści, każdego rodzaju na miejsce naszej modlitwy, naszego działania, nauki, prac i tym podobne, spraw swojej łaskawości, powierzchni Boże, wrócę świętej jedyny, aby nasza modlitwa, prac, nauka i działanie mogły odbywać się bez demonicznych przeszkód. Amen. Duchu Święty, Duchu Mądrości, prowadź kapłanów i siostry zakonne. Duchu święt, Duchu światłość, Oświęcę kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu czystość, Oświęcę kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu mocy, Wspieraj kapłanów i siostry sakonne. Duchu święt, Duchu Boży, spraw, by kapłani i siostry sakonne ożywieni i umocnieni Twoją łaską. jeśli słowo prawd i błogosławieństwo pokoju na cały świat. Niech Oki, świętej miłości rozpalaj serca, we wpłomieniach tej miłości oczyszczali i uświęcali duszę. Duchu Święty, powieszamy Ci serca kapłańskie i siostra ukształtuj na wzór najświętszych serc Jezusa i Maryi. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Z całego serca dziękuję Wam za wspólną modlitwę życzę Wam pięknego, błogosławionego dnia, pełnego wiary, nadziei i miłości oraz opieki Jezusa Chrystusa, Matki Bożej i świętych z z Panem Pokiem Akaya.